Cześć, ja nazywam się Jacek Tomkowicz, a przed wami siedemdziesiąty dziewiąty odcinek Gdzieś to już słyszałem. Ostatnio pytałem was, jak w przeróbce Filipa George'a mógłby brzmieć przebój Krzysztofa Krawczyka i to mój faworyt od Bartka z Sanoka.
Za tobą pójdę jak na bal, nie obejrzę się, nikt mnie nie zatrzyma, nie zatrzyma mnie.
Jest potencjał, do Bartka lecą płyty z najlepszą muzyką od R M F F M, a teraz już wracamy do tematu przebojów z długą historią. W piątym odcinku znęcałem się nad tym przebojem Pitbulla.
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo.
I jak łatwo można się domyślić, wspominałem wtedy o zapożyczeniu z utworu składu Yolanda Be Cool. Ale licha by to była historia, gdyby tu się wątek urywał, więc lecimy do dwa tysiące piątego, a tam Lou Bega.
You wanna be Americano, Americano, Americano. In Paris or Napoli.
I jak odejmiemy jeszcze czterdzieści dziewięć lat, to dotrzemy w końcu do oryginału prosto z Włoch, a tak to brzmiało.
Mo ti siente disturbà, tu abballo rock and roll, tu gioca a baseball, fai sorte per Camel, chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano.
No to jeszcze raz, to rok pięćdziesiąty szósty, a to dwa tysiące dziesiąty. I o ile rzadko wam coś radzę, to ten oryginał koniecznie obejrzyjcie w całości.
Whisky e soda e rock and roll, whisky e soda e rock and roll, whisky e soda e rock and roll.
Ale stop, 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 oglądać będziecie dopiero jak się odcinek skończy, bo teraz niemieccy specjaliści od przeróbek, czyli ekipa Body Bangers. Jak kiedyś powiedziałem o nich, że straszny plastik, to fanom było bardzo przykro, więc dzisiaj będę widział pozytywy, odgrzebują fajne kawałki. To genialny przebój Paula Johnsona, odgrzany ponownie właśnie przez Body Bangers. Ale w tym odcinku wszystko jest o wiele starsze niż się wydaje, bo te sample mają już prawie czterdzieści lat na karku, a stworzył je pan Hamilton Bohannon. Na komercyjny sukces ta melodia musiała jednak sporo poczekać, ale teraz już sami możecie wybrać, która wersja wam najbardziej smakuje. Z cyklu przebojowych historii teraz będzie taka blisko stuletnia i ma trochę wspólnego z grupą The Black Eyed Peas. Chociaż tę gitarę w tle pożyczyli od uwielbianego przez niewiasty Dicka Szybkie Paluszki Dale'a.
Teraz uśmiechnęli się fani Pulp Fiction, a teraz uśmiechną się miłośnicy muzyki ludowej z okolic Bliskiego Wschodu, e, wszyscy trzej.
Τα δυο του χείλη στάζουνε μέλι.
To wykonanie z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, choć ta melodia lat ma już tak co najmniej sto i gdyby nie Dick Dale, słyszeliby o niej pewnie tylko ci, którzy wypasali wtedy owce z wokalistą. W tym odcinku to wszystko. Bardzo gorąco zapraszam jeszcze do odwiedzenia mojej strony na Facebooku. Wejdźcie, kliknijcie lubię to i bądźcie na bieżąco z nowymi odcinkami, a poza tym niech się chłopak cieszy. Jacek Tomkowicz, bardzo dziękuję i do zobaczenia.